My jesteśmy na Świętej Lipce. Ale fajnie. A my sobie z Waldim zrobimy ten. A idź tam. Zaraz przyjdziemy.
Daj, ja wam zrobię. Daj, ja wam zrobię.
Daj, ja wam zrobię. Siemandero. A nikt nas nie chce odwiedzić.
Dobra. Ej, wejdź im z kadru.
Siemandero Olek. Siema. O, dziki zdjęcie. Dziki robią pamiątkowe. Siema Artur, siema Stasiu, hej Harnaś, Arek. Ale fajnie, że jesteście.
A, kurczę, czekaj, dobra.
O kurde, dwadzieścia sześć osób. Siema Beatko, siema, siema, siema Lopez, siemandero Magiwka, Marcin jest. Siema, siema Domelku, siema Małolat. Patrzcie, gdzie my jesteśmy. Poznajecie to miejsce? Siema Piotrek, siemandero, cześć Holandia, Ania Zdrapowiczka, Czeila, siemandero, hejo. Leoś zadowolony z wycieczki. Już byliśmy sobie na zamku w Reszlu. Pozdrawiamy Italię, siemka, cześć Mirek, cześć Satmir, hejo, hejo. Jest dziku.
Siemka, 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 siemka.
Hejka siemka, hejka siemka, hejka siemka, wesoła ekipa, witam wszystkich.
Siemka, hejka, siemka.
<laughs> O, jest nasz dziku. Patrzcie, Łukasz, my dotrzemy spokojnie, jeszcze tylko nie denerwuj się, my jeszcze tylko sobie Świętą Lipkę zobaczymy.
On się denerwuje.
Mamerki, no właśnie tu z Waldim się zastanawiamy, czy damy radę. Siema Cezary, siema Leo, siema Piotrek, pozdrawiamy Londyn. Ale fajnie, cin cin, siemanko. Siema Waldi, <laughs> siema Kornelku, Jolcia, a Jolcia w Szczytnie mieszka.
Siema, siema.
Ale fajnie, no, także idziemy sobie pozwiedzać Świętą Lipkę, byliśmy na zamku w Reszlu. Pozdrawiamy Warszawę, teraz tu pozwiedzamy, a wtedy lecimy na Siema Krzynowik, wtedy lecimy już na stację docelową Giżycko, nie?
Tak jest.
Hotel San Bruno, będziemy sobie tam yy, przebywać, <laughs> a potem idziemy pokopać, a potem idziemy się pobawić, a potem będzie wesoło. <laughs> Waldi, masz głos radiowy.
Nie, nie pierwszy raz to słyszę.
O, tak?
Tak.
I zapraszamy wszystkich serdecznie na naszą częstotliwość. <laughs> Siema Aga, siema, siema. <laughs> Oj, będzie fajnie. Siemandero wszystkim, siema, siema, będzie wypas. Niedźwiedź na szlaku, pozdrawiamy, Mafer. O kurczę, Mafer, pozdrowionka, zmieniłeś. Gruba impra z Łukaszem. No Piotrek, a jak? <laughs> Łukasz już musi przyjść do nas, będziemy wieczorem sobie imprezować. A później książka z dzikami. <laughs> O, książkę chyba przeczytamy. Cześć Emilko, Waldi mistrzu.
Pięknie.
Ale fajnie. <laughs> Waldi ma muskuły. No kurde, no jak? No dziku musi mieć muskuły. Pozdrawiamy Hiszpanię, Urszulka. Pozdrawiamy, hej, Nowy Jork. O kurczę, ty zobacz, jakie zasięgi, Nowy Jork. Cześć Heniu, cześć Heniu, witamy.
Idziemy sobie pomału, bo dziewczyny nam uciekną. My idziemy też zobaczyć, ale tam już w kościółku idziemy nadawać. Będzie film dzisiaj, zobaczymy, zobaczymy, czy dzisiaj coś nagramy, ale jak coś tam nagramy, to wrzucimy, nie? Waldi ma parcie na szkło. <laughs> Ale to jest mega, nie? Ten kościółek, kurczę. Święta Lipka. O, nie da rady, bo tam jest zakaz. Prosimy o szacunek. Będzie zabawa, także kochani, tylko tyle. Krótki live'ik. Fajnie, jedenaście łapek w górę, czterdzieści osiem osób. Siema Romku, siema, Briwka, czekamy na film. No Łukasz, będzie na pewno, będą filmiki jakieś, chociaż nic nie będzie, to i tak będzie.
Tak, tak.
<laughs> Także będzie fajnie. Dobra kochani, my wchodzimy do środka. Eee, nie możemy tu już nagrywać, także kochani, tylko taki meldunek szybciutki dla was. Dziękujemy, widzimy się na Mazurach. Jak będziemy, może ty, a może jakieś ten, jak będzie ktoś chciał, zobaczymy, jak czas nam pozwoli, może gdzieś tam na plaży w Giżycku, siema Dobermanki, może, może jakieś krótkie spotkanie, jeżeli ktoś będzie chciał się spotkać na plaży w Giżycku, może coś zrobimy, nie wiem, może niedziela, może jutro, zobaczymy, jak nam czas pozwoli.
Ktoś przyjedzie.
Nie wiemy. Nie wiemy, co jeszcze z nami będzie, nie?
To się okaże.
<laughs> A coś być musi do cholery za zakrętem. <laughs> Dobra, trzymajcie się, na razicho, miłego, pozdrowiona z Mazur.
Hejo.